Cześć kochane dzieciaki!
Cześć.
Jesień na naszym kanale Mocni w Duchu Dzieciom jest pod hasłem Dobro. Mamy odcinek o dobrej piosence, a więc bardzo Was zachęcam, jeśli jeszcze nie znacie. Mamy odcinek o dobrych postanowieniach i muszę Wam powiedzieć, że mi ten odcinek bardzo pomógł, ponieważ te dobre postanowienia są w moim sercu cały czas i je realizuję. A dzisiejszy odcinek będzie o dobrej wiadomości do kogoś, kogo lubimy. Jesień jest piękna, ale czasami, kiedy dużo deszczu jest za oknem, jest tak szaro, wietrznie, to fajnie by było dostać taką kolorową, piękną, dobrą wiadomość. I dzisiaj razem zapraszamy Was z ciocią Sylwią, abyśmy spróbowali przygotować taką piękną wiadomość. Co będzie nam potrzebne? Biała kartka. Druga kartka w jakimś kolorze jesiennym, a więc czerwony, zielony, żółty, pomarańczowy.
Ja biorę żółty.
Ja wybiorę sobie czerwoną. Będą nam potrzebne nożyczki, ołówek, klej, liście i jakiś kolorowy masak. I zabieramy się za naszą pracę w ten sposób, że najpierw zginamy naszą białą kartkę na pół, delikatnie, nie musi być mocno, tak delikatnie, delikatnie.
Na równe pół.
Tak, równe pół. Bierzemy naszą kolorową kartkę, przykładamy tę białą tutaj i delikatnie ołóweczkiem w dwóch miejscach zaznaczamy punkcik, tak można powiedzieć, nie wiem, 5 cm od góry i jakieś około 3 cm od dołu. Chodzi o to, żeby to było na środku naszej kolorowej kartki.
Czyli tak na oko.
Tak, to jest tak mniej więcej. Mamy te dwie kropeczki, które są dla nas ważnym odnośnikiem do tego, aby namalować serce. Potrzebujemy namalować serce takie w miarę, żeby miało równe połóweczki. I to wcale nie muszą być doskonałe połóweczki, bo nasze serca są czasem niedoskonałe, więc próbujemy od tej kropeczki rysować o tak, żeby troszkę też duże serce, ale nie takie ogromne, tylko duże.
Takie duże serce.
O, bardzo ładnie Ci poszło. I w drugą stronę rysujemy drugą część naszego serduszka. I staramy się od kropeczki do kropeczki. No, słuchajcie, bardzo ładnie. I teraz bierzemy nożyczki, wbijamy je delikatnie w środku, tak żeby nie podrzeć tej kartki, ponieważ musimy to serduszko teraz wyciąć. O, wbite są. I powiem Ci, Sylwuniu, że mi zawsze pomaga na początku Wyciąć sobie taki kawałeczek dowolny tej kartki, żeby nożyczki mogły swobodnie sobie teraz pracować.
Udało się.
I biegniemy naszymi nożyczkami do obrysowanego serduszka i staramy się wzdłuż tego, co obrysowaliśmy, wyciąć środek serduszka, bo potrzebować będziemy brzegów tego serduszka. O, czyli wycinamy sobie.
Ale już można sobie spokojnie po liniach ciąć, jak już mamy wycięte w środku, prawda?
Oczywiście. I w ten sposób wyjdzie nam piękne wycięcie serduszka, bo w naszej dobrej, wesołej wiadomości do kogoś, kogo bardzo lubimy, w środku serduszka będą różnokolorowe liście. A więc wycinamy, wycinamy. Ciekawe, jakie kolory Wy wybierzecie waszego serduszka. Waszej ramki, można powiedzieć, dla pięknych listków. O, ja już dobiegam do ostatnich kawałeczków linii. Pięknie. I słuchajcie, mamy serduszko wycięte. Teraz bierzemy naszą kartkę białą, która nam troszkę pomogła wyciąć równo to serduszko. I słuchajcie, przykładamy i mamy dużo białego miejsca w środku, ale zauważcie, że też wystaje mi tutaj białe, dlatego zapraszam Was do tego, zanim będziemy dopasowywać listki, żeby tę karteczkę tak około pół centymetra, mniej więcej, skrócić. Zarówno ten dłuższy bok, o, pięknie, jak i ten krótszy kawałeczek. Nasze nożyczki biegną od początku do końca kartki. I zobaczcie teraz, jak przyłożymy, o, nic nam nie wystaje na brzegu i też jest bardzo ładnie. Jakie zadanie mamy z listkami? Ułożyć pod spodem taką piękną kompozycję kolorową, która zasłoni całe to białe pole. Więc wybieramy sobie z listków, które mamy, różne kolory. Żółty, troszkę czerwonego. O, może jakiś fragment zielonego gdzieś znajdę. O, jakie duże, piękne.
Ja właśnie już jeden zabrałam, taki zielony.
Wybrałaś bardzo ładny zielony. Może na przykład tego kawałeczek. Zobaczymy zaraz, jak to będzie mi pasowało.
O.
Słuchajcie, jak mamy te listki położone, to teraz tak, przymierzamy.
Zawsze można sobie przymierzyć.
O, zobaczcie, o, ale mi tu dużo zostało białego, czyli to oznacza, że muszę te listki poprzesuwać. Nasza ramka Ramka serduszkowa pokazuje, gdzie jeszcze trzeba dołożyć. O, zobaczmy teraz. O, jeszcze widzicie, to jeszcze małe na przykład sobie wybiorę. O, ten tutaj. Potem będziemy obcinać ogonki, bo one się nam nie przydadzą.
Powiem, że
O, chyba teraz się już uda.
można wymyślać różne kombinacje.
Tak, można różne piękne robić kompozycje. O, ależ mam teraz kompozycję, słuchajcie. Ogromna. Udało Ci się ułożyć?
Zaraz zobaczymy. Teraz przymierzam moje. Tu się teraz tak, o.
Jest, pięknie. Ja Was zachęcam na spacerach jesiennych, żebyście szukali różnokolorowych listków, a może macie już zasuszone. I teraz nasze zadanie polega na tym, że próbujemy od tej warstwy na spodzie przykleić nasze listki do kartki. Tutaj bierzemy klej i zachęcam Was do tego, żeby klejem smarować kartkę. Nie listki, tylko kartkę. Tak naprawdę możemy smarować wszędzie, bo będzie też ramka do przyklejenia, więc możemy smarować, smarować, pamiętając troszkę, jak to było ułożone. O, to było tu.
Zawsze można po jednym listku próbować przykleić i potem dopasowywać.
Oczywiście. Bardzo jestem ciekawa, jakie kompozycje dzieci zrobią. Piękne. Myślę, że będą wszystkie bardzo, bardzo ładne.
Ja jestem też bardzo ciekawa, do kogo będzie ich wiadomość.
A no właśnie, to też trzeba będzie postanowić. Do kogo pobiegnie moja dobra wiadomość? Ja troszkę też klejem smaruję po listkach, tam gdzie wiem, że będzie nałożony jakiś listek właśnie na to miejsce. O, tutaj wiem, że taki mam duży, piękny, zielony. O, zobaczcie, tutaj zapomniałam odciąć ogonka, a on się nam tutaj nie przyda, więc to zawsze można jeszcze zrobić. No i wydaje mi się, że chyba mi się uda zasłonić całe białe pole. O, tego listka jeszcze przykleję. O, tak.
No chyba najtrudniej jest dopasować listek do listka, żeby on się przykleił.
Teraz delikatnie, słuchajcie, przykładamy. Jeszcze mi zostały dwa pola. Oj, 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 słuchajcie, to ja jeszcze tutaj przykleję tego pięknego listka. Na szczęście mam ich dużo, więc to się chyba wszystko pięknie mi uda. Mam nadzieję, że ta osoba, która dostanie ode mnie dobrą wiadomość, ucieszy się naprawdę. Czyli jeszcze z drugiej strony mi brakowało chyba.
Jeszcze trochę kleju.
Sprawdzę sobie.
O tak, jeszcze kawałeczek dosłownie.
O.
Może ten listek podniosę po prostu do góry. Zobaczmy. O, prawie, prawie, słuchajcie, to jest zadanie dla nas fajne, żeby nie zostało nic białego miejsca. Zobaczcie, jeszcze dosłownie 2 milimetry.
Ja mam jeszcze mały kawałek.
O, teraz już powinno być dobrze. Udało się? O, pięknie, udało się. Kochani, to próbujemy za chwileczkę nakleić na naszą kompozycję listkową i na białą kartkę to serce, które wycięliśmy. Udało Ci się? Powiedz już. Jeszcze przekręcasz, tak?
Jeszcze tutaj troszkę przekręcam.
Listki. Ok, a ja posmaruję teraz moje serce od tej wewnętrznej strony.
Już mi się udało.
Smaruję tym klejem i myślę sobie, do kogo ta moja wiadomość ma dzisiaj pójść. Muszę się zastanowić, kto by się mógł ucieszyć tą wiadomością, taką prostą, jesienną. Pamiętajcie też, że najprostsze, dobre wiadomości są bardzo ważne i bardzo piękne. O, okej, przyklejam moje serduszko.
Ufam, że ładnie przykleić.
Jeszcze mi się tutaj przesunął ten... A, już wiem.
Ja chyba mam pomysł, komu dam moją wiadomość.
Tak? Słuchajcie, obcinam teraz te brzegi, dlatego że będziemy chcieli jeszcze zrobić ładną ramkę. O, słuchajcie, zostało mi kawałek białego, to ja to zamaluję na zielono. Tu jeszcze kawałeczek. O, jeszcze raz klejem. Poprawię tam, gdzie odstaje, żeby się chwyciło ładnie. O, i z drugiej strony też kawałeczek. I zaraz zabieramy się za ramkę.
Ja chyba do mojego czerwonego serduszka wybiorę sobie ramkę żółtą. Czyli bierzemy kartkę, taki kolor, jaki wybierzecie do waszego serduszka, do waszej dobrej wiadomości. Linijka nam się też przyda. I próbujemy od jednej i drugiej strony naszej karteczki zrobić 4 punkciki co 2 cm. 1, 2, 3, 4. I to samo z drugiej strony. Też 4 punkciki co 2 cm. 1, 2, 3, 4.
Ja poczekam na linijkę.
Pięknie. I teraz zobaczcie, potrzebujemy takie właśnie równe paseczki, które będą naszą ramką. Czyli zaznaczamy sobie ołóweczkiem od jednego punktu do drugiego. Przykładamy linijkę, żeby było w miarę równo. 2, 3 i 4. Proszę, linijka.
Dziękuję.
To teraz wycinamy naszą ramkę, czyli 4 paseczki, które zaraz staną się pięknym obramowaniem naszej pracy. Dwa z nich będą takie długie, jak tutaj widzimy, a dwa będziemy musieli troszkę skrócić. Jaką wybrałaś obramówkę?
Ja czerwoną.
Czerwoną.
Chyba do żółtego będzie pasować. A jest też taka bardzo jesienna.
Piękne są kolory jesieni. Do mojego też by zielone pasowało, ale wybrałam żółty kolor. O, trzeci paseczek i czwarty. Teraz będzie zadanie dla naszych paluszków. Te paseczki, które wcale nie są szerokie, tylko są bardzo wąskie, musimy złożyć na pół. Słuchajcie, jaka to jest fajna zabawa dla naszych paluszków. Staramy się, staramy, żeby to wyszło nam równo. Pierwszy, o, teraz drugi złożymy. I znowu paluszki próbują, próbują przyłożyć koniec do końca. O, coraz lepiej mi wychodzi, słuchajcie, jak się ćwiczy, to coraz lepiej wychodzi. Mam drugi. Trzeci teraz składamy na pół.
Oho, ho, jak mi już szybko to idzie. I ostatni, czwarty paseczek.
Ja na razie sobie wycinam drugi.
O! Mamy cztery w ten sposób. Bierzemy naszą pracę z dobrą wiadomością i popatrzcie, to będzie wyglądało tak. Zaraz posmarujemy klejem, ale będziemy tutaj w ten środeczek jakby wkładali naszą pracę. O, w ten sposób. Pięknie. To teraz zadanie takie, żeby klejem posmarować cały paseczek. Zaczynamy od tych dwóch dłuższych krawędzi, czyli smarujemy po całości klejem. O, pięknie, tak. No i teraz znowu zadanie dla paluszków. Tam, gdzie było zgięcie, zobaczcie, dokładamy naszą piękną pracę z dobrą wiadomością i zaginamy, przyklejamy. O, jest pierwsza część naszej ramki. Bierzemy drugi paseczek i robimy to samo. Smarujemy w środku po całości klejem. Po całości, po całości. Pięknie, tak. I teraz bierzemy tę drugą, dłuższą krawędź. Przykładamy naszą pracę z dobrą wiadomością. Przykładamy, przykładamy, żeby było równo. I zaginamy i przyklejamy. O, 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 o. No i teraz uwaga, mamy dwa takie paseczki, które są, zobaczcie, za długie. Dlatego otwieramy sobie, smarujemy w środku, ale nie tak do samego końca, nie musimy do samego końca. Tak trochę, trochę zostawiamy wolnego, nieposmarowanego miejsca po obu stronach i staramy się tam, gdzie posmarowane klejem, przyłożyć. Zaginamy naszą rameczkę. No i jak się domyślacie, obcinamy te końcówki, które nam zostały. W ten sposób będzie równa rameczka. Tu i tu. Słuchajcie, ostatnia część ramki mi została. Ponieważ to jest ta krótsza część, to znowu smarujemy, ale nie od samego końca, tylko możemy te brzegi zostawić bez kleju. O.
Okej.
Przykładamy tu. O, doklejamy i obcinamy to, co nam zostało.
Sylwunia sobie dzielnie dalej robi swoją pracę z dobrą wiadomością.
Powiem, że
A ja mam teraz ostatni element do zrobienia. Napisać tę dobrą wiadomość. Ja postanowiłam, że ta praca będzie dla mojej kochanej mamy. Więc napiszę tak. Mamusiu, życzę Ci uśmiechu każdego dnia. O, tak napiszę. Wybiorę może ten. I napiszę: mamusiu, życzę Ci uśmiechu każdego dnia.
Pięknie.
I chyba na końcu oczywiście serduszko dla mojej mamy. Wiecie, te życzenia dla mojej mamy nie są trudne, bo moja mama bardzo dużo się uśmiecha, ale to są takie życzenia, żeby nigdy nie przestała. O, i zobaczcie. Mamy jakiś na przykład pochmurny wieczór i wtedy można wyskoczyć. Bach! Z taką piękną, prostą wiadomością, więc tę wiadomość przekażę mojej mamie, a tę, tak mi się coś zdaje, że chciałabym, Nadyjko, życzyć Ci pięknego dnia. To dla Ciebie.
Dziękuję.
Ale fajnie.
A ja kończę swoją ramkę.
Ty masz piękną.
I ja mam pomysł, że to będzie praca dla mojej babci.
Wow! Słuchajcie, zobaczcie, więc można tę dobrą wiadomość dać koleżance, koledze, mamie, albo tacie, albo babci, albo dziadkowi. Powiem Wam jeszcze o jednym szalonym pomyśle, który mi przychodzi. Czasem na przykład w naszym bloku, jeśli ktoś mieszka albo na osiedlu, znamy jakąś starszą panią, która może troszkę jest smutna, może troszkę choruje. Słuchajcie, można jej zanieść taką dobrą wiadomość i napisać coś tutaj bardzo miłego. Myślę, że widząc taką pracę miłości, taka osoba będzie się więcej uśmiechała, więc bądźcie teraz apostołami dobrych wiadomości. To Sylwunia zaraz sobie dokończy dla babci piękną pracę. Też zobaczcie, jak pięknie dobrała te listki. Myślę, że to jest wielka radość też dla Twojej babci. I pomodlimy się o to, żebyśmy mieli dużo pomysłów, jak nieść dobro innym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo uśmiechu,
módl się za nami.
My Was mocno ściskamy i zróbcie kilka takich prac, dobrych wiadomości do innych. Do zobaczenia.
Pa, pa!